Tak, moi mili twardziele i ludzie z tytanu, dla tego pięknego nieba, dla tych widoków warto to robić. 4 lutego, 7. mój trening na Ślęży w tym roku. No, ostateczny test podzespołów już był. Teraz ostateczny test sprzętu. No dzisiaj znowu założyłem buty Nike Zegama, które mi prawą stopę od strony języka tam uwierają i przycierają. Założyłem inne skarpety, bo pomyślałem, że ze skarpetami to jest tak, że jak wydają się niezużyte, to i tak się zużywają, ponieważ łapią piasek, drobinki kurzu, który się nie wypiera i później może uwierać. No i wydawało się, że trafiłem, że to kwestia skarpet, które już niestety nie są zużyte, są zużyte za mocno. No ale na zbiegu znowu się to samo zaczęło i jest ten problem, więc Nike Zegama raczej w Rudawach nie pobiegną. No, dylematy biegacza są różne. Jak się ubrać, co założyć, bo na długim dystansie niestety wiele rzeczy potrafi uwierać i niestety przeszkadzać. A ja tego nie chcemy. Pozdrawiam Was, bądźcie twardzi, jak zresztą jesteście, i do zobaczenia w Rudawach.